Round jeden.
Witamy Cię serdecznie w piątek piątunio. E, dzisiaj sobie lecimy z kolejnym filmem o tym, e, oczywiście króciuteńko, naprawdę dzisiaj Wam zrobię bardzo krótko e, w punktach o tym, jak nie spełniać swoich marzeń swoim dziećmi. Moi drodzy, bardzo ważna sprawa, wielu rodziców popełnia ten błąd. Chciałem Wam tutaj o tym powiedzieć, jak ja to robię. Oczywiście nie trener, nie coach, moja wiedza. Zerknij poniżej tutaj w opisie, masz wszystkie strony, płacę Ci za Twoje wakacje, e, daję fajne możliwości, zerknij na moją stronę. E, całkowicie nowa strona, całkowicie nowa odsłona mojej strony, jest wszystko inaczej, jest wszystko nowe, piękne, pełno opinii, pełno wszystkiego. Zerknij, zobacz, zainteresuj się. Jeżeli jesteś zainteresowany czymkolwiek, odzywaj się do mnie. Jeżeli coś Cię zainteresuje, pamiętaj, że ja Cię nie przekonuję, ja zachęcam, polecam i daję informacje. Rzeczy, które ja robię, są z rzeczy przetestowane przeze mnie, sprawdzone przeze mnie i nie polecam shitu ani gówna i nie wrabiam nikogo w jakieś piramidy dziwne i u mnie nikt nie traci pieniędzy. U mnie możesz tylko i wyłącznie zyskać zdrowie, pieniądze i dużą ilość czasu. I już niedługo moje książki w formie cytatów. Mam więcej czasu niż ty, Pokochaj M L M i oczywiście moja książeczka Mam więcej pieniędzy i oszczędności niż ty. Taki tytuł mojej książki, jak widzisz, pokazuję Ci zeszyt, ponieważ ja wszystko zapisuję w zeszycie. Dopiero później przepisuję na komputer i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, lecimy. Króciuteńko mam dla Ciebie dzisiaj sześć punktów, zostań ze mną do końca. Będą bardzo fajne punkty, króciuteńki film. Lecimy konkretnie. Daj mi w komentarzu znać, czy wolisz dłuższe filmy, krótsze. Cały czas piszecie. Jedni dłuższe, drugi dłuższe, jedni krótsze, jedni dziesięć minut, jedni dwadzieścia, jedni czterdzieści. Jedni mówi za krótkie, godzinę rób, Robert, fajnie gadasz. Nie dogodzę wszystkim, ale dajcie jak najwięcej znać tu w komentarzach, co Wam najbardziej się podoba. Lecimy, moi kochani. Moi drodzy, bardzo często jest tak, że często właśnie spełniasz swoje marzenia swoimi dziećmi, bo nie zrealizowałeś tego, bo nie byłem dobry w sportach walki, bo nie dobrze grałem w piłkę, bo nie robiłem to. No i teraz kurde, jak ja to mam zrobić, kurde, ja cię sunę. Przecież ja mam dwie dziewczynki, no przecież nie będą się dziewczynki bić, no bo jak, no ja nie chcę, żeby dziewczyny się biły, nie? No w piłkę też raczej nie będą grały, kurde, nie? To nie to, że dyskryminuję, tylko moje córki nie grają w takie rzeczy, więc ich po prostu to nie interesuje, więc w ten sposób, tak? I teraz zobacz, kurde, no i teraz Robert załamany, ale Natalka, zapisz się na taekwondo, zapisz się tu, będziesz robiła szpagaty, będziesz to. Nie, to są, moi drodzy, twoje marzenia, nie twoich dzieci. Zaraz dojdziemy do tego w punktach. Pierwszy punkt dla ciebie bardzo ważny. Spisz swoje wszystkie marzenia, jakie masz. I te, które są nawet nieosiągalne dla ciebie, i przeczytaj je dzieciom. Może będziecie mieć wspólne. Moi drodzy, mój drogi, do ciebie teraz, moja droga, mój drogi, moi drodzy. Do ciebie teraz bardzo prosty przekaz. Bierzesz kartkę jakąkolwiek Kartkę jakąkolwiek i spisujesz swoje wszystkie marzenia. Z dzieciństwa, teraz, teraźniejsze, to te co będą, wszystko co masz w głowie. Zapisz jak najwięcej. I teraz nie dam Ci recepty na to, bo recepta jest jedna. Zacznij robić jeden mały krok ku temu, żeby się do tego przybliżyć. jeden procent dziennie, nic więcej. Mój drogi, nic więcej. jeden procent dziennie, żebyś doszedł do swoich marzeń, żebyś był do nich, po prostu żebyś był szybciej ku nich, do nich, jak tam chcesz, nazwij sobie jak chcesz, rozumiesz? Ale pokaż też swoim dzieciom, bo może twoje dzieci mają takie same marzenia jak ty, może to są też twoje marzenia, które nie spełniłeś z dzieciństwa i może twoje dzieci mają takie jak ty. Proste? Więc pierwszy punkt dla ciebie, rób listę swoich marzeń, jeden procent dziennie, yy, przykładaj się do tego, żebyś te marzenia realizował. Takie to jest proste. Tyle. Punkt drugi. Spisz z dziećmi ich marzenia i pomóż w ich realizacji. Ale zapisz je długopisem na kartce, tak jak tutaj jest zapisane. Nie na jakimś komputerze czy cokolwiek, nie. Tylko i wyłącznie kartka, długopis. I zapiszcie tych marzeń twojego dziecka jak najwięcej. I ty jesteś osobą jako rodzic odpowiedzialną za to, żeby w tych marzeniach temu dziecku pomóc. Szukajcie razem pomysłów, możliwości, ogarniajcie. Moje córeczki zapisały sobie pełno rzeczy i taką kartkę później schowaliśmy. Tato, to się nie da. Ja mówię, tata wam pomoże we wszystkim. Ja mam te kartki do wglądu, zresztą w mojej książce ma więcej czasu niż ty. Zobaczysz je, tak? Zobaczysz, jakie były cele i większość z tych, niecały rok minął, już są zrobione. To nie było, wiesz, coś tam. Zresztą dowiesz się z książki, tak? Kupisz niedługo książkę, to będziesz wiedział, jakie moje dziewczyny miały marzenia. Więc siądź z dziećmi i zacznij realizować ich cele. Ich, nie swoje. I pomóż im w realizacji. Proste? Drugi punkt za nami. Trzeci punkt. E, nie zmuszaj dzieci, na przykład do baletu, do jakiegoś biegania, do sztuki artystycznej, do angielskiego, do tego, do czegokolwiek dzieci swoich nie zmuszaj. Nie zmuszaj do czegokolwiek swoich dzieci do niczego. Eee, dlaczego? Bo to jest bez sensu. Często zmuszamy, zmuszasz swoje dzieci do tych rzeczy, które tobie się nie udało osiągnąć, do rzeczy, które ty chciałbyś osiągnąć. Ale to nie są marzenia twoich dzieci. Jest oczywiście taka sytuacja, że czasami trzeba troszeczkę przymusić, czasami trzeba przymusić dziecko, żeby kurde coś tam jednak ogarnęło. Dlaczego to działa, a dlaczego to nie działa? Nie działa, bo dziecko się a, wypala, frustruje, lata i nie chce tam być na przykład, tak? Tak załóżmy, o, Natalka chciała balet, proszę balet, chciała tańce, tańce, tańce. E, gimnastyka artystyczna. Na nic dzisiaj nie chodzi. Wiecie, co dzisiaj Natalka uwielbia? Malarstwo. Ona maluje, pięknie maluje. Ja mówię, Natalciu, mam koleżanki, kolegów, którzy pięknie malują, ogarnę, będziesz pięknie malować. Nie. Ona nie chce, ona chce sama. Nie ma nic na siłę. Ale już jest to w planie, że będzie sytuacja, że przyjedzie kiedyś pewnego dnia moja koleżanka i Pyk, pokaże, jak ci ładnie maluje i wtedy się może przekona sama. Rozumiecie? Takim przykładem drugim, e, na siłę troszeczkę, trochę na siłę, trochę nie na siłę, ale jest mój brat, mój starszy brat Mariusz, który jako młody chłopak grał na akordeonie, menuety, sonety, po, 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 on tam grał, a ja z nim chodziłem, żebyśmy było nam raźniej, żebyśmy byli w dwójkę i ja tego musiałem słuchać przez godzinę. Ja z tego nic nie miałem, ja na niczym się nie umiem grać, a mój brat, nie wiem, czemu się to podobało. No na pewno mu się nie podobało menuety, sonety i trąbienie na akordeonie przez cały czas, tam i w bloku, gdzie wszyscy się wkurzali i tak dalej. Ale dzięki temu, że w pewien sposób, nie powiem, że został zmuszony, tylko może w jakiś sposób o, wychwycili rodzice w nim ten dar, że ma smykałkę do tego, kuzyn szczególnie, Staszek, pozdrawiam cię, jak oglądasz, myślę, że on wychwycił to i dlatego rodzice go zapisali i po tych latach tej nauki jest debeściakiem. Chcesz dzisiaj korepetycję z perkusji, z gitary elektrycznej, basowej, saksofonu, trąbki, klarnetu, organ, akordeonu, nie wiem, bracie, naj, co tam jeszcze grasz? Daj znać, dam ci kontakt do brata, umów się do niego na korepetycję, nauczy cię wszystkiego, tyle w temacie. I to było takie troszeczkę może przemyślane, może nie do końca, bo wiadomo, jaki młody chłopak, no wolałby sobie gdzieś pobiegać niż na menuety, jakieś tam sonety, menuety chodzić, wiesz o co chodzi, ale jednak w przyszłości mu to bardzo mocno owocowało, więc czasami można. Ale moi drodzy, nie zmuszajcie dzieci na siłę, bo jak ja widzę często, że rodzice tu jeszcze na to, na tamto, pianino, gitara, to tamto, a dziecko nie, nie czuje tego i nie chce tego i robi na siłę, to nie róbcie tego. Ale to będzie w następnych punktach. Moi drodzy, czte-, czwarty punkt dla ciebie. Ja wymagam od moich dzieci czterech rzeczy. Naprawdę. Czterech rzeczy. Żeby nauczyły się czytać, pisać, tabliczka mnożenia do stu i język angielski. Dziękuję. W świat. Jak umiesz te cztery rzeczy, to możesz zrobić wszystko na tym świecie, w tym życiu. Dlaczego? Bo wtedy, jak już dziecko umie pisać, czytać, mamy dzisiaj internet, to nie są te czasy, jak ja miałem pięć lat, osiem, piętnaście, bo internetu nie było nic. Dzisiaj dziecko sobie wpisuje więcej, więcej niż ty. Proste? Więc, moi drodzy, to jest takie proste. Ale dlaczego mówię czytać, pisać, mnożyć do stu i tak dalej? Bo po co większe liczby? Kalkulator jest takich rzeczy, tak? Angielski by się przydał każdemu i uważam, że też każdy z nas powinien język znać, bo faktycznie tym językiem się dogadasz na całym świecie, prawie wszędzie. Więc jak to dziecko będzie miało, wtedy otwierają się horyzonty. Może być na Facebooku, może być na Goglach, może być gdzieś tam, może pisać gdzieś w ogóle cokolwiek, może pisać gdzie w ogóle cokolwiek, może coś pisać gdziekolwiek, wiesz, może z kimś rozmawiać i tak dalej. I dzięki temu, że umie czytać, pisać, mnożyć do stu i angielski, może dogadać się z każdym człowiekiem z każdego kraju, może ogarnąć się bardzo mocno i znaleźć sama, to dziecko samo może w sobie znaleźć, co go interesuje. A ty jako rodzic masz mieć nad tym kontrolę, żebyś mu pomógł, żebyś go wspierał. Tyle w temacie, tak krótko, nie przeciągam, naprawdę dzisiaj króciuteńko.
Ja tyle wymagam od dzieci i ja cały czas... Ale dobra, lećmy dalej. E, spiszcie z dziećmi wasze wspólne marzenia. Moi drodzy, króciuteńko, wasze wspólne marzenia. Wasze, czyli twoje i twoich dzieci. Spiszcie, może macie razem wspólne, to było w pierwszym punkcie. Może macie razem wspólne marzenia i zacznijcie je realizować. Będziecie się jako rodzinny team razem y, modelować, na, na, naśladować, będziecie się y, wspierać, motywować się do tego, żeby to działało. Wow, fajne, zacznijcie to robić. Ja z moimi dziewczynkami napisałem te rzeczy, że wam mówiłem, zobaczcie to w książce. To, co ja bym na przykład chciał, Natalka już ogarnięta, ma jedenaście lat, czytać, pisać, mnożyć, wszystko, angielski już tam już kuma, wszystko jest fajnie, jest młoda jeszcze tego, yy, nauczyła się pływać na rowerze, wszystko, co chciałem, to ona już ma. Widzisz, popatrz, co powiedziałem, co chciałem. Bo ja bym chciał pewnych rzeczy, ale to ja mówię o prostych rzeczach, żeby dziecko umiało pływać, że jedziemy na wakacje, dziecko umie pływać, żeby umiało jeździć na rowerze, wiesz, to są proste rzeczy. I po co ja ci o tym mówię? Bo Nikolka jest młodsza. Nikolka ma no sześć, no siedem lat będzie miała teraz, nie? W grudniu, ale rocznikowo ma siedem, ale jednak ten pół roku to robi, robi zajebistą różnicę. Czyli ma sześć lat i na rowerze nie umie jeszcze tak jeździć sama, żeby się puściła. Więc ja chciałbym, żeby się nauczyła na rowerze jeździć, więc to nie jest marzenie, to jest taka standardowa rzecz, że no jak można na rowerze jeździć? Tak i uczę, biegam z kija, mam kija, znaczy już nie kija, bo wcześniej dałem takiego kija od miotły, wiesz o co chodzi, nie? E, no ale teraz już mam takiego fachowego rureczkę pra, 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 prawdziwą przykręconą i uczymy się, biegam za nią, za rowerem i uczę się, tak? Ale dlaczego? Bo moja Nikolka powiedziała, tato, ten umie, ta umie, ten umie na rowerze, umie pływać i ja też się chcę nauczyć. Rozumiesz? Obserwujemy swoje dzieci. Będzie następny punkt. Tyle w temacie, kurciuteńko. Rozumiesz teraz, o co chodzi? Nie zmuszamy, ale miejmy pewne wymagania do swoich dzieci, żeby to czy tamto, tak? Co my byśmy chcieli, ale o tym porozmawiajcie ze swoimi dziećmi. Zaczęły się u nas y, moda na rolki, wiesz, kurde, ja nawet na rolkach się nauczyłem jeździć. I Natalka też, i Nikolka też. I już się nauczyła lepiej, Nikolka, Natalka już zasuwa, nie tak super jeszcze jak wiadomo jak, ale teraz dlaczego tak super nie zasuwa? Tak samo ja też już super nie zasuwam, bo nie jeździmy, ale wiesz dlaczego? Bo spróbowaliśmy tego po prostu i te rolki, powiem Ci szczerze, nie cieszą mnie, w ogóle mnie to nie cieszy. Może przez to, że nie umiem dobrze jeszcze jeździć i może dlatego, ale dzieci, kurde, powinny bardziej to jakoś tam, wiesz, cieszyć. Nie cieszy ich, ja nie zmuszam, rolki leżą, jak mają ochotę, to jedziemy dziewczyny na rolki? Nie, jedziemy na... Nie. A na rowery? Nie, coś tam. Rozumiecie? Więc ja bym chciał, żeby Nikolka się jeszcze nauczyła pływać. Wow, to pod każdym względem jest dobre, nawet jak jakaś powódź jest, to jest to dobre. Nie tylko o wakacje chodzi. Na, żeby się nauczyła jeździć na rowerze. Ja nic od moich dzieci więcej nie wymagam. Koniec. One same kre- kreują swoją przyszłość, a ja obserwuję je i, i wspieram ich w tym i z nimi na ten temat rozmawiam. Ostatni punkt dla Ciebie. Szósty. Daj dzieciom luz i je po prostu obserwuj.
To jest to, co cały czas mówię. Nie naciska pianina, gitary, trataty. Jeżeli widzisz ty, jako rodzic, że dziecko ma do czegoś dar, gdzieś tam, kurde, jest w czymś wybitne, czy masz chłopaka i gra w piłkę, tak zapisz go. Na początku go trochę zmuś, wiesz, i zobaczysz, jak on będzie tam chodził, chodził, chodził. Jak nie będzie chciał chodzić, to trudno. Jest waleczny, zapisz na sporty walki, gdzieś bardziej się chłopak wyszumi, wiesz o co chodzi, nie będzie agresywny taki na ulicy i, i wiesz, i kurde, i zobacz, jak mu to idzie. Troszeczkę przymuszaj, ale w taki dobry sposób. Jak widzisz gdzieś talent w tym dziecku, ale nie na siłę. No nie bierz, bo, bo, bo koleżanki, moje córki to takie szpagaty robią. No one nie robią. No i co mam powiedzieć, że jesteście głupie, złe, niedobre? No nie zmuszam ich. Ja się rozciągam, się nie mogę <laughs> rozciągnąć, a one się nie rozciągają, bo nie chcą mieć szpagatów, bo im to nie potrzebne. Chciały stać na rękach, już nie chcą, bo to jest, widzicie, naoglądały się różnych filmów koleżanek i to może nie są ich marzenia, może nie są ich cele, ale ich marzenia, tak? Może nie jest ich marzeniem, żeby stać na rękach, żeby biegać szybciej, żeby to, żeby tamto. Każdy ma coś innego. Ale wy dajcie dzieciom ten luz, odkrywajcie w nich to, wyszukujcie w nich talentów i zapisujcie to razem na kartce i sprawdzajcie, jakie one mają ich marzenia, bo małe dziecko nie ma ograniczeń. Tato, chciałabym umieć latać, na przykład, wiesz o co chodzi. Chciałabym umieć latać. No kurczę, córeczko, no latać to się raczej nie nauczymy, wiesz. Realnie, ale wiesz, dzieci nie mają ograniczeń, więc ty na podstawie tego ogarniaj i pomagaj swojemu dziecku. Takie to jest proste, ale będę ci tu jak mantrę i kończymy. W żaden sposób nie spełniaj swoich marzeń swoimi dziećmi. To jest najgorsze, co możesz zrobić. To jest najgorsze, co możesz zrobić. Dam ci tip na koniec. Ja mam dwie córeczki i też może chciałbym mieć syna, żeby się gdzieś tam potłuc, żeby coś tam porobić, bo jako chłopak coś rozwalić, wiesz, w piłkę kopnąć, gdzieś tam kogoś opluć i uciec, wiesz o co chodzi, nie? Jak to chłopaki. Ale nie mam, ale mam chrześnika, mam tu w rodzinie pełno, ale zawsze możesz znaleźć sobie kogoś z rodziny albo kogoś znajomego, gdzie jest ktoś taki, na przykład jest jakiś chłopak, który super gra w piłkę, a ma, nie wiem, dziewięć lat czy jedenaście lat, a ty zawsze chciałeś być dobrym piłkarzem, a nie udawało ci się, to zacznij spełniać swoje marzenia, ale z takim dzieckiem na przykład, rozumiesz teraz? Ale ty je realizuj i znajdź ewentualnie osobę, którą, z którą będzie ci łatwiej to realizować. To jest takie proste, ale nie swoimi dziećmi swoje marzenia, rozumiesz? Swoje marzenia. Ty sobie zapisz na kartce. Jak mantra, będę ci tu te punkty. Jak mantra. Zapisz na kartce swoje marzenia i zrealizuj je ty, ale nie swoimi dziećmi. Bo powiem ci szczerze, że jest to przykre w wielu rodzinach, że robią takie rzeczy i namawiają dzieci do takich rzeczy, których dziecko widzi, że nie chce tego robić, ale tak, bo to ci się przyda. Przeanalizujcie, czy to się naprawdę w przyszłości przyda. Czy to dziecko jest tym zainteresowane. Czy chce tego, czy nie chce tego. Porozmawiajcie. Ale czasami będę wracał. Czasami przymuś. Bo może komuś gra na gitarze się faktycznie po jakimś czasie spodoba. Może to i to się spodoba. Może to i to się spodoba. Rozumiesz? Więc działaj. Króciuteńki film na ten piątek. Spełniaj swoje marzenia.
Chciałbym, żebyś wypisał taką listę u siebie w domu. Jeżeli chcesz, napisz tu w komentarzu oczywiście. Napisz w komentarzu, jakie są twoje marzenia. Może ja będę mógł pomógł, e, pomóc ci spełnić twoje marzenia. Może spełnimy twoje marzenia razem. Może mamy wspólne marzenia. Proste? Łapa, subik, polecamy, polecamy dalej. Jak się podoba oczywiście kanał, wspaniałego weekendu Ci życzę. Zerknij jeszcze raz na moją stronę, zerknij, co jest w opisie. Są wakacje już za pasem. Mogę zapłacić Ci za Twoje wakacje. Jest wszystko na stronie. Ogarnij. Pozdrawiam Cię serdecznie, wspaniałego dnia.